Cześć, witam na Garage Makezone. To, co obserwujecie w tej chwili na ekranie, to jest operacja frezowania na maszynie C N C. Skąd jednak maszyna wie, jakie ruchy ma wykonać? Dziś odpowiemy sobie na to pytanie, porozmawiamy o G-codzie. Zapraszam. G-code, czyli znormalizowany język zapisu poleceń dla urządzeń C N C, czyli sterowanych numerycznie, definiuje podstawowe operacje, które należy wykonać, aby obrobić detal na obrabiarce sterowanej komputerowo. Tyle definicja. Co trzeba opanować, aby w miarę swobodnie poruszać się w programie wygenerowanym przez program w procesie C A M? O tym sobie dzisiaj porozmawiamy. Postaram się Wam przybliżyć składnię, która zazwyczaj wygląda bardzo podobnie, choć może się różnić dla konkretnych urządzeń, dla konkretnych maszyn, w zależności od tego, do czego one służą oraz jaką płytę główną wykorzystują. My się skoncentrujemy tutaj znowu na G-codzie, który jest generowany na potrzeby płyty z firmware'em G R B L. O tym rozmawialiśmy sobie w poprzednim odcinku i ten kod będziemy rozpatrywać, na tym kodzie będziemy pracować. Komendy języka G-code można podzielić na cztery grupy, cztery sekcje. Pierwsza, oznaczona G, jest odpowiedzialna za wszystko, co związane z ruchem maszyny. Następnie komendy M są odpowiedzialne za wykonywanie jakiejś pracy, jakiejś akcji związanej z obróbką materiału. Dodatkowymi komendami są komendy F, odpowiedzialne za prędkość posuwu, oraz komendy S, odpowiedzialne za prędkość lub moc używanego narzędzia. Istnieje jeszcze kilka innych komend, na przykład N lub T w języku G-code, ale nie są one obsługiwane przez G R B L i nie będziemy się nimi zajmować. Jako ciekawostkę powiem Wam tylko, że komenda N oznacza numer bloku lub linii, natomiast komenda T służy do sterowania zmianą narzędzia. Zanim przejdziemy dalej, należy jeszcze wspomnieć o dwóch rodzajach komend, na które dzielą się poszczególne komendy języka G-code. O komendach modalnych i niemodalnych. Komendy modalne to takie, które mają wpływ na całą dalszą część kodu następującego po nich, natomiast komendy niemodalne to takie, które skutkują swoim działaniem tylko w obrębie jednej własnej linii kodu. I tak przykładowo, komenda modalna M zero trzy uruchomi nam silnik wrzeciona. Jeżeli dodamy do niej jeszcze prędkość S tysiąc, to będziemy mieli obroty tysiąc obrotów na minutę na przykład. I teraz, żeby ją odwołać albo zmienić jej parametr, po powiedzmy stu liniach kodu podajemy znowuż M zero trzy S tysiąc pięćset. W takim przypadku zostanie nam zmieniona prędkość na tysiąc pięćset obrotów na minutę, albo możemy wyłączyć wrzeciono całkowicie komendą M pięć.
Przykładem komendy niemodalnej może być G dwadzieścia osiem, czyli wróć do punktu referencyjnego. Zanim rozpoczniemy wspólną interpretację kodu na ekranie komputera, proszę, abyście zerknęli na dokument, do którego link znajdziecie pod filmem. To jest pełna lista obsługiwanych przez G R B L komend wraz z ich opisem i interpretacją. Nie chodzi o to, abyście uczyli się tych komend na pamięć, choć pewnie się to przy obsłudze maszynie przyda. Myślę, że wystarczy, jeżeli przynajmniej się z nimi zapoznacie i wydrukujecie sobie tą listę tak, żeby mieć ją pod ręką w razie gdyby trzeba było dokonywać jakichś ręcznych korekt kodu. Musicie mi wybaczyć, z przyczyn technicznych nie jestem w stanie po prostu omówić wszystkich komend oddzielnie. Taki odcinek trwałby ponad pół godziny albo dłużej, dlatego proszę, żebyście się zapoznali z tym dokumentem, który zlinkowałem na dole. Przyrównajmy sobie na chwileczkę nasz G-code, przykładowy G-code do książki. Ona ma wstęp, ma treść i ma zakończenie. I tak samo jest tutaj. G-code ma rodzaj wstępu, w którym są określone pewne bazowe parametry. Następnie jest część robocza, która jest odpowiedzialna za wykonanie naszego wzoru, wycięcie naszego wzoru czy wypalenie naszego wzoru laserem. A na końcu mamy zakończenie, które wyłącza elementy robocze i ustawia maszynę w pozycji startowej i kończy kod. Tu jeszcze krótka informacja. Na potrzeby naszej wspólnej interpretacji tego kodu ja dodałem numery linii, których normalnie w kodzie przeznaczonym do G R B L-a nie ma. Spójrzmy zatem na wstęp do naszego kodu. Pozycje od pierwszej do czwartej to jest ten nasz wstęp. Od piątej aż do pozycji dziewięćset osiemdziesiątej drugiej to jest właściwa treść naszego kodu. I trzy ostatnie linie dziewięć osiem dwa, dziewięć osiem trzy, dziewięć osiem cztery to linie kończące. Zajmijmy się zatem wstępem. G dwadzieścia jeden. Tutaj ustawiamy, w jakich jednostkach będzie pracowała maszyna. G dwadzieścia jeden to ustawienie maszyny na milimetry. G dwadzieścia byłoby ustawieniem na cale. G dziewięćdziesiąt. Tutaj ustawiamy układ koordynat, jakim będzie operowała maszyna. W tym przypadku są to koordynaty bezwzględne, czyli takie, które zawsze są obliczane od pozycji bezwzględnej, czyli startowej, czyli zero, zero, zero w osiach X, Y i Z. Jeżeli mielibyśmy tutaj G dziewięćdziesiąt jeden, to pozycja byłaby obliczana względnie od każdego wcześniejszego punktu. Linia trzecia i linia czwarta. Pozycje G zero Komenda G zero jest odpowiedzialna za przejazd, nazwijmy to techniczny, czyli do miejsca, w którym ma rozpocząć się frezowanie, w którym ma rozpocząć się praca narzędzia. Operacje poprzedzone komendą G zero również są nazywane przejazdem jałowym lub przejazdem ustalającym. Czym różni się przejazd ustalający G zero od przejazdu roboczego G jeden? Różni się generalnie tym, że przejazd ustalający jest wykonywany z określoną we firmware'ze prędkością. W oprogramowaniu samej maszyny możemy ustawić, właściwie musimy ustawić prędkość ruchu jałowego i z tą zadaną prędkością ten ruch będzie się odbywał. Zauważcie, że ani w linii trzeciej, ani w linii czwartej nie ma wartości F, czyli nie ma prędkości posuwu, bo ona jest zadana już w samej maszynie. Można tą prędkość tutaj dodać ręcznie. Ona zostanie zinterpretowana i zostanie zadana. Natomiast jeżeli nic nie wpiszemy, to, to ten ruch będzie się odbywał z prędkością wpisaną wewnątrz E P R O M-u komputera pokładowego. I jeżeli popatrzycie na linię trzecią i czwartą, to widzimy, że ten ruch ma się odbyć najpierw w osi pionowej, czyli Z, wrzeciono ma zostać podniesione na prawie cztery milimetry, następnie przesunięte w koordynaty X i Y i tak dochodzimy do linii piątej, M zero trzy S tysiąc pięćset. Tutaj zostanie uruchomione wrzeciono z prędkością tysiąc pięćset obrotów na minutę. M zero trzy, komenda uruchamiająca wrzeciono lub laser, S tysiąc pięćset to prędkość obrotowa wrzeciona. Ewentualnie można tutaj też podać inny parametr, na przykład S dwieście pięćdziesiąt pięć, co przy wartościach P W M będzie dawało pełną moc lasera, jeśli takiej głowicy będziemy używać. Nasze narzędzie zostało uruchomione w linii piątej. Przechodzimy do ruchów roboczych G jeden i znowuż mamy Z minus zero przecinek siedem, a więc zagłębienie na głębokość zero przecinek siedem milimetra poniżej punktu zerowego, czyli powierzchni materiału, na którym pracujemy, z prędkością dwieście dwadzieścia osiem przecinek sześć milimetra na minutę. Następnie linia siódma to już na tej głębokości, bo mamy tutaj do czynienia z wartościami modalnymi, o tym rozmawialiśmy wcześniej, więc ustalone wcześniej prędkości na M zero trzy cały czas są w mocy, zostało zagłębione wrzeciono w linii szóstej i teraz w linii siódmej, przy tym zagłębieniu, które zostało określone wcześniej, przejeżdżamy na nowe koordynaty z prędkością siedemset sześćdziesiąt dwa milimetry na minutę. I tak zostają wykonane poszczególne ruchy aż do linii dziewięćset osiemdziesiątej pierwszej, gdzie wrzeciono zostaje wyciągnięte na wysokość dziesięć milimetrów. Tutaj zostaje wyłączone komendę M zero pięć, silnik staje Linia dziewięć osiem trzy, znowuż przejazd ustalający na pozycję zero, zero w osiach X i Y, komenda G cztery, zatrzymanie. Ot cały G-code. Jak widzicie, jeżeli się wie, jak to działa, to interpretacja już nie jest żadnym problemem. Mieliśmy wstęp, mieliśmy treść pomiędzy liniami szóstą a dziewięćset osiemdziesiątą pierwszą i zakończenie na trzech ostatnich liniach. Prawda, że proste? Na koniec jeszcze jedna, myślę, istotna informacja dla naszych widzów. Od trzydziestego pierwszego sierpnia do pierwszego września, czyli w ostatni weekend wakacji, będziemy na festiwalu upcyklingu Przeróbmy, na siódmej edycji tego festiwalu. Jeżeli macie ochotę się z nami spotkać, macie ochotę nas odwiedzić, to serdecznie zapraszamy. Plac Konesera osiem, Warszawa. Pamiętajcie, trzydziestego pierwszego sierpnia, pierwszego września. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że udało mi się znowu przekazać Wam jakąś małą porcję dostępnej wiedzy. Piszcie w komentarzach, łapkujcie i ciśnijcie dzwoneczki, bo bez tego nie dowiecie się o naszym najnowszym filmie. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!